Dzień dobry Państwu. Przed mikrofonem Anna Wawrzos, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj nikt inny jak dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kielcach, Tomasz Dudzik. Witamy.
Dzień dobry, witam serdecznie radiosłuchaczy.
Dzisiaj sobie trochę porozmawiamy o rynku pracy powiatu kieleckiego, tak? Co się zmieniło? Jak to wszystko teraz wygląda? No, mamy 2026 rok, początek. Środki?
Tak, pani redaktor, otrzymaliśmy decyzję finansową od ministra rodziny, pracy i polityki społecznej. Otrzymaliśmy kwotę środków na aktywizację osób bezrobotnych z Funduszu Pracy oraz z projektu z Europejskiego Funduszu Społecznego. Co prawda ta kwota z Funduszu Pracy jest mniejsza o 90% w stosunku do roku uprzedniego.
Powtórzmy o ile?
O 90%, czyli mówimy, w ubiegłym roku dysponowaliśmy kwotą w limicie podstawowym w wysokości 9 200 000 złotych na podstawowe formy aktywizacji, a w roku bieżącym to jest to kwota z Funduszu Pracy w wysokości 970 tysięcy.
To jest bardzo dużo.
No i Europejski Fundusz Społeczny plus tutaj kwota w tym roku wynosi 6 200 000 złotych na aktywizację. Odbyła się 19 stycznia pierwsza Powiatowa Rada Rynku Pracy. Ona zaopiniowała pozytywnie wybór form pomocy staroście kieleckiemu, także już przygotowaliśmy harmonogram poszczególnych naborów na formy pomocy i już niektóre z nich, a nawet można powiedzieć, że 3/4 tych naborów zostało już ogłoszone.
To jakie nabory zostały ogłoszone?
Będzie to przede wszystkim wsparcie zarówno i dla osób bezrobotnych, i dla przedsiębiorców, pracodawców z terenu powiatu kieleckiego. I są to nabory, które będą też podnosić kwalifikacje osób bezrobotnych. Bezrobotni będą mogli też zdobyć doświadczenie zawodowe, a pracodawcy otrzymają pomoc w postaci otrzymania środków na tworzenie nowych stanowisk oraz dofinansowania do wynagrodzenia oraz składek na ubezpieczenie społeczne. I tu mówimy tak, o pracach interwencyjnych nabór trwa od 26 stycznia aż do wykorzystania środków. Nabór na szkolenia będzie od dnia 2 lutego do wyczerpania środków. Nabór na staże w dniach 2-4 luty. Nabór na refundację kosztów wyposażenia bądź doposażenia stanowiska pracy będzie trwał w dniach 16-18 luty oraz nabór na przyznanie jednorazowych środków na otwarcie działalności gospodarczej 16-18 marca.
Dobrze, no to teraz jak wiemy, kiedy zaczynają się nabory, to może skupmy się na rynku pracy, tak? Jaka jest kondycja rynku pracy powiatu kieleckiego?
Czym się przejawia, tak? Co PUP widzi w danych, co w okienku?
Jeżeli chodzi o liczbę osób bezrobotnych, to stan osób bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy na koniec grudnia 2025 roku jest to liczba 4600 osób. Jeśli bym miał porównywać tą liczbę do roku ubiegłego, do grudnia 2024, to ta liczba osób bezrobotnych wzrosła około 500 osób. Jeżeli chodzi o stopę bezrobocia, to ona wynosi 7,1%. Pani redaktor, tak analizując strukturę powiatu kieleckiego i jego wielkość, bo to jeden z największych powiatów na terenie Rzeczypospolitej, 19 gmin, 10 miejsko-wiejskich i 9 wiejskich, to ta kondycja jest dobra, bo analizując też strukturę demograficzną i dane z Głównego Urzędu Statystycznego, to widzimy, że liczba mieszkańców z roku na rok rośnie. Ona nieznacznie rośnie, ale z tego co pamiętam, to na tą chwilę liczba mieszkańców powiatu kieleckiego wynosi około 208 tysięcy. Jeżeli chodzi o strukturę osób bezrobotnych zarejestrowanych, to około 30% są to młode osoby do 30 roku życia. Jeżeli chodzi o osoby długotrwale bezrobotne, czyli te osoby, które są zarejestrowane w naszej ewidencji powyżej 12 miesięcy i zostają bez pracy, to liczba to jest około 28%. I tu duże naciski są kładzione na aktywizację tych osób do 30 roku życia, ponieważ one nie posiadają często odpowiedniego doświadczenia zawodowego ze względu na to, że ukończyły szkołę średnią lub ukończyły studia wyższe, no i potrzebują takiego realnego wsparcia, żeby wejść na ten rynek pracy w postaci zdobycia tego doświadczenia zawodowego lub ułatwienia jakby tym osobom w podjęciu pracy.
I teraz tak się zastanawiam, bo mówimy o tej grupie osób, które trzeba zaktywizować, tak, do 30 roku życia, później mamy te grupy 50+, tak, osoby bierne zawodowo. I teraz takie moje kolejne pytanie, już tutaj bardzo ściśle związane właśnie z tym tematem. Jakie zawody będą najbardziej poszukiwane w najbliższych miesiącach? Według pana, nie wiem, zdania, badań, tego, z czym się stykacie na bieżąco, tak? Bo jednak ci bezrobotni przychodzą i też gdzieś jakieś kursy, szkolenia wybierają sobie pod konkretny zawód, tak?
Jak co roku nasz zespół w trzecim kwartale analizuje tą sytuację na tym lokalnym rynku pracy. To też się dzieje, trzeba zaznaczyć, w całym kraju, ponieważ w każdym powiatowym urzędzie pracy na terenie kraju są powoływane takie zespoły do przygotowywania barometrów zawodów. Barometr zawodów jest takim działaniem jakby uwzględniającym i pokazującym, jak wygląda sytuacja na lokalnym rynku pracy, czyli w powiecie, w województwie i też w kraju. Tam otrzymujemy takie informacje dotyczące zawodów deficytowych, tam gdzie widzimy duże zapotrzebowanie pracodawców, a jest mało osób, które mogłyby podjąć w tym danym zawodzie pracy. Zawody nadwyżkowe, gdzie mamy dużą liczbę tutaj osób chętnych podjęcia pracy, a tych ofert pracy dla nich jest stosunkowo mało. Tu zazwyczaj trzeba wspomnieć, że są to osoby, które ukończyły studia wyższe na kierunku ekonomia, administracja lub pracownicy w obsłudze chyba turystycznej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o te zawody deficytowe, czyli ten ranking tych zawodów, w których byłoby najłatwiej znaleźć pracę na terenie powiatu kieleckiego, osób, które mogłyby podjąć w tym danym zawodzie pracy, zawody nadwyżkowe, gdzie mamy dużą liczbę tutaj osób chętnych podjęcia pracy, a tych ofert pracy dla nich jest stosunkowo mało. Tu zazwyczaj trzeba wspomnieć, że są to osoby, które ukończyły studia wyższe na kierunku ekonomia, administracja lub pracownicy w obsłudze chyba turystycznej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o te zawody deficytowe, czyli ten ranking tych zawodów, w których byłoby najłatwiej znaleźć pracę na terenie powiatu kieleckiego, to przede wszystkim jak co roku, bo można powiedzieć, że ten ranking też on się aż tak nie zmienia z roku na rok, on jest dość w stosunku do roku ubiegłego. Przede wszystkim kierowcy kategorii C, C plus E, kategorii D, operatorzy koparek, koparko-ładowarek, opiekunowie osób starszych, niepełnosprawnych, opiekunowie, opiekunki w żłobku lub w klubie dziecięcym, lekarze, psycholodzy. I w związku z tym też te nasze szkolenia, które organizujemy w formie grupowej, bo takie będziemy organizować w roku bieżącym, są wybierane pod tym kątem.
Teraz z punktu widzenia przedsiębiorcy, tak? Niech nam pan powie, panie dyrektorze, jak Powiatowy Urząd Pracy w Kielcach wspiera pracodawców, tak? W rekrutacji, w utrzymaniu ludzi w firmach.
Przede wszystkim staramy się trafiać do wszystkich przedsiębiorców, pracodawców z terenu powiatu kieleckiego, przedstawiać im naszą ofertę, ale nie tylko tą ofertę, która dotyczy jakby realnego takiego wsparcia w zatrudnianiu, ale też, tak pani redaktor wspomniała, w przypadku pozyskania nowego pracownika poprzez zorganizowanie giełd pracy, konkretnego spotkania w danym dniu o konkretnej godzinie z wyselekcjonowaną bazą osób bezrobotnych, które odpowiadałyby tutaj oczekiwaniom potencjalnego pracodawcy pod względem kwalifikacji, doświadczenia zawodowego i innych jeszcze kryteriów. I takie giełdy się odbywają z różnym rezultatem, zaznaczam, bo nie zawsze kończy się to zatrudnieniem, ale trzeba wspomnieć, że Powiatowy Urząd Pracy w Kielcach, jak każdy też inny na terenie kraju, świadczy te usługi dla pracodawców zupełnie bezpłatnie. Myślę, że ważna rola tutaj też jest naszych doradców zawodowych, ponieważ osoby, które mają problem z podjęciem zatrudnienia, ich jakby praca nie polega też tylko na spotkaniu z pośrednictwem pracy, z pośrednikiem pracy, czyli już po zmianie ustawy doradcą do spraw zatrudnienia, które mają realny problem ze znalezieniem odpowiedniej pracy, to takie spotkanie indywidualne z doradcą zawodowym może jakby ukierunkować daną osobę w poszukiwaniu pracy, przeprowadzić różne testy zawodowe, określić predyspozycje. Doradca zawodowy może pomóc w przygotowaniu dokumentów rekrutacyjnych oraz przygotować do tej pierwszej rozmowy kwalifikacyjnej.
Czyli widzimy realne wsparcie Powiatowego Urzędu Pracy, jeżeli chodzi o tutaj współpracę z firmami, przedsiębiorcami odnośnie swojej kadry, tak, i utrzymania ich w pracy. Ale weźmy pod uwagę, że mamy 2026 rok, dobę cyfryzacji. Jaki jest teraz kontakt z urzędem? Czy dalej te wnioski składamy papierowo, czy już wchodzimy w taki aspekt, że można coś wypełnić online, przesłać do urzędu? Jak to u was wygląda?
I tu zadała pani redaktor bardzo dobre pytanie, ponieważ pandemia wymusiła już na nas pewne kwestie dotyczące jakby rozwiązań tutaj drogą składania wniosków drogą elektroniczną. I jeżeli chodzi o taką pierwsze spotkanie, jakby zderzenie z Powiatowym Urzędem Pracy, czyli chodzi tutaj o rejestrację osób bezrobotnych, to istnieje już taka możliwość, że osoby bezrobotne mogą się rejestrować za pomocą portalu praca.gov.pl. Czyli osoby, które posiadają profil zaufany, kwalifikowany podpis elektroniczny lub e-dowód, mają możliwość założenia takiego konta i zarejestrowania się jako osoba bezrobotna z dowolnego miejsca na terenie powiatu kieleckiego, nie umawiając się do nas na wizytę i nie będąc fizycznie w ogóle w urzędzie pracy. Wszelkie dokumenty dotyczące rejestracji są zamieszczane w tym portalu, one są przesyłane do urzędu i też wszelkie decyzje jakby potwierdzające, że osoba, przypuśćmy, nabyła status osoby bezrobotnej lub ewentualnie otrzymała prawo do zasiłku, są wysyłane tą drogą elektroniczną. A co za tym idzie, to też jest Potem istnieje możliwość zgłoszenia podjęcia pracy, czyli osoba nawet nie musi mieć takiego bezpośredniego kontaktu na okienku, nie musi stać w kolejce.
Czyli nie musi przychodzić do urzędu, nie musi stać w kolejce.
I analizując, bo już analizowałem jakby liczbę tych rejestracji, to ubiegły rok 2025 to 14% wszystkich rejestracji, a rok 2024 to 8%, czyli mamy taką tendencję zwyżkową, wzrostową.
Zwyżkową. Mhm.
I co za tym idzie, zmiana ustawy od 1 czerwca ubiegłego roku, ustawy o rynku pracy i służbach zatrudnienia, też wymusiła na pośrednictwie i poradnictwie zawodowym ten kontakt drogą elektroniczną, czyli już nie utrzymujemy tylko i wyłącznie, jak to było jak dotąd, kontaktu fizycznego, że osoba bezrobotna musiała przyjść na wizytę do pośrednika pracy czy doradcy zawodowego, tak? Ale w obecnej chwili istnieje ten kontakt poprzez maila, poprzez też telefon. No i idą wszelkie tutaj prace w tym kierunku, żeby rozszerzyć jeszcze paletę tych usług przez ten portal praca.gov.pl. I pracodawcy też mają taką możliwość. Tutaj jeszcze u pracodawców to nie wszystkie wnioski są dostępne, ale pomału już są wdrażane.
Cieszy nas to bardzo, bo wiemy, że nie każdy lubi sobie postać w kolejce. Lepiej coś zrobić zdalnie, z domu, w ciepłych pieleszach, tak, i uniknąć tego kontaktu.
A i zapomniałem powiedzieć, że uruchomiliśmy też takie stanowisko komputerowe dla tych osób, które by miały problem jakby z tym pierwszym jakby założeniem konta na portalu praca.gov.pl.
Mhm.
Mają możliwość umówienia takiej wizyty i pracownik Powiatowego Urzędu Pracy pomoże założyć takie konto, pomoże jak złożyć wniosek o rejestrację lub o inną formę pomocy, bo wiadomo, ten pierwszy raz może być trudny.
Jak wygląda współpraca lokalna? Samorządy, szkoły, firmy?
Ta współpraca wygląda bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o samorząd powiatu, który prowadzi Powiatowy Urząd Pracy w Kielcach, to oceniam tą...
No, biorąc pod uwagę przykładowo takie szkoły branżowe, tak, technika, czy ten młody człowiek wyszkolony, wypuszczony na rynek, tak, to jest właśnie ten człowiek, którego ten rynek pracy, potencjalny pracodawca szuka, potrzebuje, czy też nie zawsze jest ta oscylacja, bo ja wiem, że są te barometry zawodu, że te szkoły się gdzieś tam dostosowują też swoimi profilami, ale czy nad tym trzeba jeszcze pracować, czy ten system już tej współpracy z urzędami tych szkół, samorządów mamy już tak wypracowany, że potencjalny absolwent technikum, szkoły branżowej jest w stanie teraz uzyskać pracę?
Tak. Jeżeli chodzi o współpracę ze szkołami, To tą współpracę już podjęliśmy kilka lat temu i nasi doradcy zawodowi starali się na terenie powiatu kieleckiego uczestniczyć w takich spotkaniach w szkołach, czy to podstawowych, czy to jeszcze wtedy ponadgimnazjalnych, mówimy tu o szkołach średnich. I teraz zapisy nowej ustawy od 1 czerwca ubiegłego roku też umożliwiają taką już bezpośrednią możliwość wsparcia tych uczniów w wyborze odpowiedniego zawodu. Jeśli chodzi o średnie szkoły, to wiadomo, że te osoby po ukończeniu takiej szkoły mają problem ze znalezieniem pracy. Jeżeli chodzi o szkoły branżowe, to widzimy tutaj w znacznym stopniu postęp i jakby łatwość może w wejściu na rynek osobom, absolwentom tych szkół, które już posiadają odpowiedni zawód.
Moim i Państwa gościem dzisiaj był Tomasz Dudzik, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kielcach. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.